Będziemy oglądać serial Matki, Żony i Kochanki.
Bakłażany i romansy.
Matki, Żony i Kochanki. Jak?
Dlaczego to? Co to w ogóle jest za tytuł?
No bo powiedzieliśmy, że wszyscy mamy matki.
Mamy żony, co niektórzy, i mamy
Nikt nie ma żony, a ty masz kochankę.
Ty masz żonę cudzą i kochankę.
i kochankę.
Czy co?
Pamiętasz obsadę? Kto tam był? Zającówna?
Zającówna. Właśnie, może zobaczymy jeszcze, zobaczmy obsadę i zobaczmy, jak one teraz wyglądają i powiemy, czy były apetyczne, <clears throat> czy są teraz.
Dobra, to Anna Romanowska.
Dobra, jest. Elżbieta Zającówna. No, ona ma energię takiej kobitki, która myślę, że ma problem z tobą.
O, nie.
Że jesteś jej mężem i ona ma takie, właśnie o taką minę ma tutaj, nie? Że niby jest uśmiechnięta i ma takie, znowu pijesz. No tak. Aha. A jest, i taka jest udręczona w tym, nie? Że
Ale ona tu się na tej ściance polsatowskiej uśmiechnęła tak w wymuszony sposób.
no i tak się do ciebie też tak uśmiecha w taki wymuszony sposób, że już nie ma siły na ciebie, że się wkurwiać, więc już ma takie, no tak. No dobra, a jak wyglądała młoda? O Jezus, no tutaj to tragedia w tych matkach i w tych żonach.
O, tu środkowe, to.
To, co bym powiedział, to by było racist, więc nie powiem, ale ona wygląda trochę jak, no, nie Polak.
Jakiś cygan?
Z Afganistanu jakaś ta imigrantka.
Ale to wina światła.
Wina światła. Ale jest taka, no jest taka ciemniejsza.
Chociaż te cienie pod oczami trochę takie... Jakaś anemia, kurwa, czy co?
Albo anemia. Nie wiem, nieszczery ma uśmiech, zobaczcie.
Bo to jest wystudiowany amerykański uśmiech.
Mhm. Tak, mnie wkurwiają, człowieku, nienawidzę. Britney Spears ma taki wystudiowany i nie traktuje jej jak człowieka, tylko jak jakąś wydmuszkę zajebaną.
Mhm. Ale tutaj zobacz, jaka.
Na jej własne życzenie.
O, na motorku.
Zobacz, jaka tutaj na motorze.
To całkiem, no.
Nie, nie lubię.
Nie jest zła, ale też nie jest dobra.
Aha, <laughs> no to ciekawe.
Tak wiesz, tak z 6 to jest.
Czyli jaka?
Jakby taka szósteczka to jest. Jak dla mnie. Ma dobre włosy, gęste.
A tu z Wabanku ją pokaż wyżej.
Ciało może ma dobre, czekaj, o tutaj jaka choroba wiele ją nauczyła. No dobra, nie chcę o twoich chorobach. No nie, wkurwia mnie jeden uśmiech. Mówię, daję jej 6, dlatego że no jakby umówmy się, jak na Polkę w takim wieku, to dobrze się trzyma, nie? Nie jest źle. Mogło być dużo gorzej. Ale nie jest jakaś...
Ty mówisz na Polkę, no Polki niektóre wyglądają koszmarnie, ale ona w show biznesie pracuje, ma sztab ludzi, przynajmniej powinna mieć, którzy doradzają jej,
Ja ją, widzisz, jak okulary założyła, zobacz, okulary założyła, ładne zęby białe, wiesz, fajnie się z taką pokazać w tych okularach, ładnie ubierzesz, chuda.
którzy o niej dbają. Ale no, ale co, zawsze będziesz okulary jej zakładał?
Tak.
I to tak jak Tede, tak?
Do ludzi tak.
I wszyscy będą mówili, pokaż oczy i ona wtedy tak...
Nie, do ludzi bym ją tak ubierał, a w domu bym miał takie, dobra, nie chcę na ciebie patrzeć. O Jezus, tutaj jak wygląda jak z jakiegoś filmu trochę ten, takiego Nesty, jest ten, jak on się nazywa? Ryan Gosling, tak ubiera swoje te, nie?
<laughs>
Brian Gosling.
Brian Gosling.
Jak się nazywa ta Hook Up Hot Shot, ta seria pornograficzna?
Nie, aż taki nie jestem.
Tam są tak ubrani. Czekajcie, zaraz wam pokażę.
I ta zającówna, takie wiesz, że właśnie i ta zającówna tutaj też taka, kurde, wiesz, trochę <laughs> trochę taki look jest.
No, pokaż ją. Ready for fucky fucky.
No dobra, to zającówna ile wy jej dajecie? Ja daję 6 na 10.
Za tą fantazję dałbym 6,5. Niech ma. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Wygląd wyglądem, ale jaki ona ma temperament w tych filmach, bo jak ma silny charakter, no właśnie, ta ocena może się zmienić, tylko mówię.
No nie wiem, to dopiero jak obejrzymy.
To jest taki look na 3,5.
Aha. O kurwa, wybrzydza.
Jaki ty jesteś pierdolnięty.
A ty na ile jesteś?
No.
Ja?
Tak,
Tak.
Obecnie?
tak.
Taka, no, całkiem poważna dziewiątka.
Anna Romantowska.
Młodsza była tutaj z tym, co pijany.
Pijany jeździł, tak.
No.
Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Ani matka, ani żona, ani kurwa kochanka.
Żona.
Dziękuję bardzo. To jest kobita.
Czyli...
Jak sobie wyobrażam dramat w Polsce, mój dramat w Polsce w latach 90., że wpadam z nią.
No co znaczy twój dramat? Aha.
I ona ma takie, no i już tak będziemy żyli.
Mhm.
Rozumiesz?
No to aż takie...
Nie, ja mi się to jest kurwa koniec.
A może lepiej nie. A ona nie, no musimy, bo tak mówi Kościół.
Tak. Co ludzie powiedzą?
Tak mówi nauka katechizmu kościelnego.
Tak by wskazywały badania naukowe.
Tak by wykazały badania naukowe.
Artur, ile jej dajesz w skali 1 do 10? Ale młodej ile dajesz? Czekaj, takiej.
Młoda?
Zero.
Chciałbyś być tym chłopem?
<laughs> Nie, nie, nie.
No ale móc ją tak złapać w pasie.
Jej, no nie wiem, no.
Szczupła w pasie i tak dalej. Da się, czy się nie da się?
5,5.
5,5 jej dajesz? Ja jej daję 4. Ale nie dlatego, że jest jakaś obleśna strasznie.
Wróć do tego zdjęcia jeszcze, proszę. On ma takie, patrzcie, kurwa, rucham ją dla beki. Rucham ją. Wiem, że to obrzydliwe, ale patrzcie, jaka beka.
No. Ja jej daję 4, dlatego, że ma galaretowatą trochę, ciało galaretowate, jak wszystkie rude osoby, zwłaszcza starsze. Rudzi ludzie są galaretowaci. Robi im się taka, ta biała skóra taka starsza biała skóra idzie w taką galaretę.
Galareta.
Ona to ma.
Dobra, idźmy dalej z tą obsadą, bo
No ale też tak będziesz miał.
Idźmy dalej z tą obsadą.
ona jest tam kluczową postacią w tym serialu, co mnie bardzo boli.
Nie będę, bo ja nie jestem rudy.
A, o tym.
Dobra, dalej. Gabriela Kownacka, świeć panie nad jej duszą, ale pogadajmy o niej, jak była młoda.
10 na 10.
Fajny ma głos bardzo.
Znajdź mi coś do jedzenia.
O.
Skąd masz takie czekoladki?
No, ze sklepu z takimi czekoladkami.
O cholera.
Pierdolę.
Czekajcie, młodą zobaczmy, jak ona wyglądała młoda. Mówię, jak już dostała raka, to się postarzała dosyć szybko niestety.
Dobra.
A potem umarła nawet chyba przez niego. I tak zestarzała się ładnie.
Zajebiście. Dyszka.
Bardzo ładna. Była bardzo ładną kobietą zawsze.
Dyszkę jej dajesz?
Tak, bo ona ma to, czego nie mają inne aktorki, czyli zmysłowość.
Taką kobiecą energię. Tak, jest taka zmysłowa, to fakt.
Tak jak...
Wszystkie są takie właśnie, jak to się mówi, grochem o ścianę.
No i zobacz, jaka piękna kobieta. Duże piersi, wydatne usta.
Trzeba by cleavage jej zasłaniać.
Takie kobiety nie powinny umierać wcześnie.
Zobacz, tak patrz się na górę, na te cyce, patrz, patrz, no o ta, o, proszę pani, ale ma pani piękne cycuszki. <laughs> No dobra. Czyli ty jej dajesz jej 10, czyli ona jest bardziej na matkę, na żonę, czy na kochankę? Na kogo ona jest?
Wszystko.
Wszystko?
Ja się w pełni zgadzam.
Mhm.
Jest twoją matką, jednocześnie kochanką i żoną twojego starego.
Oj tak. To jest dycha właśnie.
No okej, no dobra.
Ja się w pełni z Czarkiem zgadzam, dokładnie.
Małgorzata Potocka. Czy to nie jest czasem żona tego?
No tak.
Kogo?
No Grzesia Ciechowskiego.
Ciechowskiego, co ją zostawił dla opiekunki.
Odchodząc, zabierz mnie.
Ale Weronikę ma z nią.
Co mnie obchodzi, co on ma z kim? Teraz on już nie ma nic, bo nie żyje.
Tak?
Potocka, fajna. Starsza, ale widać, że to jest taka kobieta starszej daty, po której widać, że jak była młodsza, to była hot.
Ona ma trochę na starość, został jej taki wyraz twarzy właśnie, jakby ktoś ją kantem puścił. No ale to się stało.
No, to się stało.
Taka jest, wiesz, taka...
Tak, tak. Zaskoczona trochę.
No.
No tutaj to słabo. To chyba od razu po tym, jak ją zostawił. Takie włosy wystrzeliły. O, what? Co, Grzesiu? Gdzie ty jedziesz? Do Ameryki?
A mógłbyś mi ją pokazać w...
Dobrze. W młodości, tak.
<laughs>
<laughs> To znowu do tego Goslinga. O, nie, to czyli ona jest, przepraszam, ona jest innym typem kobiety, wiesz? Pomyliłem się. Ona nie jest tą kobietą, która była kiedyś hot. Ona jest tą kobietą, która była taka sobie, puścił ją kantem typ, w którym się zakocha i ma takie tak, to ja będę teraz taką suką. I wiesz, i wtedy się wyrobiła dopiero. Jest lepsza, starsza.
Mhm.
To wygląda trochę jak taka gwiazda porno Puma Swede. Znacie ją?
Oczywiście. Bardzo lubię.
Zobacz, tak, nie? Okay, a ta Potocka, no.
No, podobnie.
Trochę podobno.
Tak, tak.
No więc z tego powodu damy jej 7. Ja jej dam 7.
No, ja też się mogę zgodzić z tą siódemką.
Mhm.
Dawaj dalej, bo to musi zapierdalać.
No dobrze, dobrze, no kurwa. Anna Mucha. No Anna Mucha jest młodej daty, ona pewnie jakieś dziecko <laughs> gra w tym filmie, albo w filmie fajna dupa.
Tak.
Więc powinniśmy ją oglądać jako dziecko. No ale Anna Mucha, to mówisz, że ma wygląd tamta, jakby ktoś ją kantem puścił. Ta Anna Mucha też ma taki wygląd, że coś ją ściska w dołku, że się spóźniłam z czymś na przykład. Nie? Ona ma takie coś, że odjechał mój jakiś pociąg i ja za nim biegnę, ja zdążę jeszcze. I wszyscy już mówią takie, nie no Ania, już tak nie biegnij. Ono, nie, ja dam radę. I biegnie, nie? Ile dajecie Annie Musze?
8,5.
Tak, 8. Za to jak teraz wygląda, nie w tym serialu. To robiła se cyce, czyku. Jakby ma świadomość tego, że dobrze wygląda, jest głupia,
Fajna jest teraz.
Ma ładną buzię.
Nie.
ale nie o tym mówimy. Jakby mówię wizerunkowo głupia, to jak się sprzedaje w mediach.
No tak, słaby ma, no wizerunek ma.
Ale nie o tym mówimy.
Małgorzata Foremniak.
Tak.
No.
Ona za czasów tego Maseraka, to ona wtedy miała prime time swój i wtedy można było śmiało rzucać tą ósemeczką, dziewiąteczką.
Mhm. Ja dycha to była wtedy, stary.
Teraz trochę się już, no nie oszukujmy się.
Stary, to jest dime.
To ona jest dajmem, stary.
Bielenda ona jest.
10, kurwa. Daj mi jedną ładniejszą polską aktorkę niż Foremniak w prime swoim, mówisz.
Nie mogę tak mówić, ale no przykładowo ta pani Mielcarz, bo to moja rodzina jakaś tam daleka i to kazirodztwo było, ale jest ładniejsza.
No. No dobra, no twoim zdaniem okej.
Izabela Skorupko w prime time też była ładniejsza.
Moim zdaniem nie.
Tak.
No dobra, okej, no to ile dajecie jej? Czekaj, jeszcze z parę zdjęć znajdę.
No dobra, no 8, chuj.
Dajesz jej mniej niż muszę? Czy tyle samo, co muszę?
Nie, tyle samo.
To chory jesteś na łeb.
Kurde.
Jesteś chorym wariatem. To jest bajanie geja.
Dobra, no jest.
<laughs>
<laughs>
Zawsze bez względu na wiek była, jest piękną kobietą. Dam jej ósemkę.
8 jej
Bajania geja.
Tak.
dajesz, kurwa, wy jesteście popierdoleni.
Dobra, no ale...
To ja jej daję 12, żeby wasze, kurwa, pojebane rankingi wyrównać. Pierdolnięci jesteście. On to nie jest ósemka, stary. To jest, kurwa, to jest co najmniej 9,5. Stary, to jest taka typiara, że samo to, Artur, że ona cię mija na ulicy, to już ją uprawnia do tego, żeby mieć taką minę, że jakby to, że ktoś taki brzydki jak ty się pojawi w jej życiu, ona ma takie ugh. To jest dyszka, spokojnie.
No to dobra, no to...
Patrz, jakiego ma męża. <laughs> Kurwa.
To podobne do ciebie, Artur, jak się wcześniej przyszedłeś nieogolony. <laughs>
Właśnie, widzisz, to jednak nie jest taka powierzchowna. Mogłaby być z tobą.
What the fuck? No ale to nic dziwnego, że ona na tego Maseranka poleciała.
Tylko że on ma bardzo dużo pieniędzy, kurwa, ten typ. No. Dobra, Teresa Lipowska.
No ale to młodą najpierw pokaż.
Nie, no starą taką. Nie, nie.
No nie, no niech spierdala, to jest 1 człowieku, albo 0 nawet.
No, pokaż jakieś najładniejsze
Nie, no.
<laughs> Jest źle bardzo.
zdjęcie z młodości. Tam
No nie jest, no jest
I
było jedno.
z młodości, to są wszystko z młodości.
ona w młodości już wyglądała jak stara baba.
A to z wcześniejszej młodości.
Tak, tak. No i z jakiej młodości? Jak była, kurwa, dzieckiem małym?
Nie ma? To ile ona tu ma?
To tu
Jak ona była, stary, młoda, to nie było jeszcze fotoaparatów, kurwa, fotograficznych.
Przecież pokaż to zdjęcie, jak siedzi na kanapie.
Rysunek ci mogę pokazać.
No to ile ona może mieć lat na tym zdjęciu?
No kurwa 70, stary. Ty lubisz takie herod baby, Artur. Podoba ci się ono, no.
Bo
Taka Helga, no, żeby ci wsadziłaby ci ten mikrofon w dupę, kurwa, by ci zrobiła stymulację prostaty.
w ogóle nie ta liga.
Mam déjà vu, mam wrażenie, że już to robiliśmy kiedyś. <laughs> Że ona mu ci wsadzała coś już w dupę. No. Ile jej dajesz, kurwa mać?
3.
Już to robiliśmy, naprawdę już o tym gadaliśmy, już jej dawaliśmy oceny.
3?
Ty dajesz jej 0, tak? Ty jesteś pojebany?
Tak.
Ja jej daję 4.
Ja nie chcę, żeby ona na mnie patrzyła.
4, nie jest zdeformowana jakaś straszna.
Nie, 0, stary, to jest...
3, dobra, 3, 3. Ja jej daję 3, dobra. No okej, no masz swoje prawo do swojej opinii.
Nie istnieje dla mnie.
Dobrze, no nic nie, to fakt. Dobra, Halina Machulska.
Jest 0, kurwa, bo ja znam tą kobietę. To jest 0.
Znasz ją?
No, ja chodziłem do szkoły aktorskiej.
A.
Ona jest potworna.
Ale że złym człowiekiem była, czy?
Pierdoliła takie bzdury. Jak tamtej od protest dałem 0, to ta też musi dostać 0.
Nie będzie jej zdjęć młodych. A, patrz, są.
Są.
No nie no, stary, z czym do ludzi. Eugenia Herman, 10, człowieku. Kocham tą kobietę.
Naprawdę?
Ona była bardzo miła dla mnie, bo też miałem z nią zajęcia.
Mhm.
Przesympatyczna. I no, taką słabość miałem. O, to ja jestem, jak leżymy razem.
O, tak.
A to przed egzaminami, tak?
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie, nie mówmy o niej. Z szacunku.
No, nie da się tego oceniać.
Więc wy zamknijcie mordę, a ja daję dychę. I młody Damięcki tam gra, więc może i ty będziesz miał coś dla siebie.
Dobra, no i starczy. Tak. To był fragment programu Bakłażany i Romanse.
Chcesz się nauczyć, jak r***ć? My ci powiemy, jak gadać z kobietami. My ci powiemy, jak gadać z facetami. Ja ci powiem, jak masz r***ć chłopa.
Zadychę. Albo więcej.
Trzymaj się.